Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na filmie, w którym poruszę temat nagrywania i publikacji filmu. Wykonamy sobie takie ćwiczenie, umieszczanie filmu na kanale I T. Umieść nagrany film z ćwiczenia pierwszego na swoim kanale na YouTube. Pamiętaj, by dodać tagi i umieścić film w dodanej przez siebie playliście. I teraz w poprzednim ćwiczeniu wykonaliśmy nagrywanie filmu i ten film jest w naszych katalogach. Ja go tutaj nagrywałem przez zespół M P Kanał I T i to był ten film, który mamy w tym miejscu, czyli to jest sześć minut i trzydzieści jeden sekund. I teraz oczywiście klikamy sobie tutaj odtwórz wideo. Możemy sobie zastopować, żeby nam nie leciał ten film i klikamy sobie pobierz, czyli w tym miejscu mamy pobierz. Ja oczywiście pobrałem ten plik, bo czasami tutaj jest wolniejszy internet albo plik jest bardzo duży i jest to dosyć czasochłonne i mam to tutaj w swoich zasobach. Jeżeli już w trakcie pobierania filmu możemy wejść na YouTube, czyli wpisujemy sobie w w w kropka youtube kropka com, czyli wpisujemy sobie coś takiego i teraz w prawym rogu mamy tutaj zaloguj się. Klikamy zaloguj się, jeżeli nie jesteśmy zalogowani i logujemy się na naszego Gmaila. Ja tutaj oczywiście mam swojego Gmaila i tutaj próbujemy się zalogować. Oczywiście logujemy się, chwilę to zejdzie. I jak już jesteśmy zalogowani, no to mamy tutaj, możemy przesłać film, czyli klikamy sobie prześlij i będziemy przesyłali film. Możemy to przyciągnąć opuszczając plik albo wybrać pliki. Klikamy wybierz pliki i ten film, który ja tutaj pobrałem, to jest o ten film. To jest ten film, który, na którym pracowałem. I teraz plik, który tutaj umieścimy sobie, to było nagrywanie filmu. Nagrywanie filmu, możemy napisać, no może, może być tytuł nagrywanie filmu. I teraz tak, jeżeli mamy taki tytuł, nagry-, no nagrywanie filmu część pierwsza może być, chociaż części drugiej nie będzie, ale możemy dać część pierwsza. Teraz tak, daj znać widzom o swoim filmie, użyj małpy, aby oznaczyć kanał. No oczywiście możemy, możemy tutaj powiedzieć, że na filmie jak nagrać film, jak nagrać film za pomocą aplikacji Microsoft Teams. Microsoft Teams. Możemy też powiedzieć, za, możemy powiedzieć materiał nawiązuje książki Informatyka dwa i Technikum I technikum, wydawnictwa W S I P, wydawnictwa W S I P i tutaj W Jochemczyk i K Olędzka. Możemy sobie tutaj, tutaj wpisać. No i teraz możemy oczywiście dodać playlisty. Możemy to wrzucić na playlistę, którą już mamy tutaj gotową. Ja mam tych playlist dużo. Ewentualnie stworzyć sobie nową. Czyli tworzymy sobie nową playlistę, którą nazywamy sobie tutaj próbny film. Na przykład próbny film. I teraz może być różna widoczność. Może być publiczna, czyli wszyscy będą widzieć. Może być niepubliczna, czyli nikt jej nie będzie widzieć, albo tutaj prywatna, czyli będziemy mogli ją tutaj gdzieś udostępniać, można powiedzieć. To będzie nasza. To zróbmy, żeby to była publiczna. Czyli zróbmy taką publiczną. Zaraz jeszcze wrócimy do tej widoczności publicznej, prywatnej i niepublicznej, ale na razie kliknijmy utwórz. Czyli widzimy, że mamy coś takiego. No i tutaj odznaczamy sobie próbny film, klikamy gotowy. Dalej będziemy chcieli zobaczyć, czy film jest przeznaczony, czy nieprzeznaczony dla dzieci. Jeżeli chcemy mieć komentarze, klikamy sobie nieprzeznaczony dla dzieci, ale klikamy sobie, że nie, nie ograniczaj wyświetlania filmu tylko dla widzów powyżej osiemnastu, osiemnastu lat. Teraz płatne promocje. Mój film zawiera płatną promocję, taką jak płatne lokowanie produktu, sponsorowanie lub polecanie produktu. No nie jest, nie jest to prawda. Automatyczne rozdziały. Zezwól na automatyczne rozdziały. Możemy zezwolić, nie jest to błąd. I teraz tagi. Tagi to są słowa, dzięki którym ludzie po prostu będą wyszukiwali nasze filmy. I teraz możemy na przykład wpisać sobie na początku słowo nagrywanie. Możemy sobie wpisać Teams. Dalej możemy sobie wpisać W S I P. Dalej możemy sobie wpisać liceum. Dalej możemy sobie wpisać filmy i takie jakieś słowa kluczowe, które wpadną nam do głowy. Dalej możemy sobie wpisać informatyka. Możemy podać swoje nazwisko. Możemy podać sobie tutaj jakieś jeszcze inne słowa, które, które nam się kojarzą. Może Paint, bo też używaliśmy Painta. I możemy sobie takich słów bardzo dużo tutaj wymyślać. Może, może osiem niech na razie wystarczy. Język filmu jest polski. Oświadczenie o napisach. No to tutaj weźmy sobie brak. Brak, tak samo data i miejsce nagrania też nie jest ważne. Licencja jest standardowa. Kategoria ma być edukacja. Kategoria tutaj też niech będzie wszystko zaznaczone.
I tutaj przesyłaj potencjalnie nieodpowiednie komentarze do sprawdzenia. I chcemy, żeby pokazywać, ilu widzom ten film się podoba, a ilu się nie podoba. Klikamy sobie dalej. Teraz możemy dodać napisy do filmu lub dotrzeć do szerszej grupy odbiorców. My napisów tutaj w tym filmie nie będziemy dodawać. Możemy dodać ekran końcowy, czyli promować powiązane treści. My mamy na razie jeden film, więc nie będziemy tego robić, ale możemy promować powiązane treści w swoim filmie. Klikamy sobie dodaj. I my będziemy promować naszą playlistę. Czyli będziemy naszą playlistę promować, czyli będzie to próbny film. Tą playlistę będziemy promować. Tutaj możemy, możemy sobie sprawdzać, jak nasz film wygląda. Możemy tutaj pewne, pewne rzeczy robić. Możemy dodawać karty właśnie, w którym momencie chcemy dodać. Możemy też dodawać tutaj, no po prostu patrzeć, jak to wszystko wygląda. I teraz bierzemy sobie zapisz. Następnie klikamy sobie dalej. Weryfikacja. Sprawdziliśmy pod kątem problemów, które mogą powodować ograniczenia widoczności i prawa autorskie, nie ma problemów. Ja tutaj później pokażę na kolejnych filmach, jak takie prawa autorskie, co się dzieje, kiedy gdzieś tam okaże się, że złamiemy jakieś prawa autorskie, jak to naprawić, ale na razie klikamy dalej. No i tutaj właśnie mamy te słowa prywatny, tylko ty i wybrane przez ciebie osoby mogą obejrzeć film. Niepubliczny to każda osoba, która ma link, może obejrzeć ten film, a publiczny wszyscy mogą obejrzeć twój film. Ja oczywiście ustawiam sobie ten na razie jako prywatny, czyli prywatny. No tylko, że tutaj, znaczy prywatny to jest bardzo, bardzo ciężko, bo trzeba udostępniać, jak udostępnij prywatnie, to trzeba maile podawać, to może zróbmy sobie niepubliczny, każda osoba, która będzie miała film, bo gdybyśmy mieli publiczny, to oczywiście wszyscy będą mogli obejrzeć ten film. Tutaj mamy też zaplanuj, możemy wybrać datę, kiedy mamy ustawić Twój film jako publiczny. Ja sobie wezmę niepubliczny, a tutaj mamy link do filmu, możemy go już skopiować, czyli kontrol C. I biorę sobie zapisz. I mam tutaj już film, został już opublikowany. I jak klikniemy sobie w ten link, no to on na kanale już się tutaj pojawi. I on oczywiście będzie sobie leciał, będzie sobie tutaj wszystko po kolei, wszystko po kolei będzie się, będzie się tutaj otwierało. Także jeżeli chodzi o publikację filmu, to by było na tyle. Dziękuję za Waszą uwagę i życzę Wam powodzenia.